Nie wiemy, od jak dawna urządzenie podsłuchowe pracowało i czyje rozmowy zostały nagrane. Odpowiedzią na to pytanie zajmują się już odpowiednie służby, ponieważ rejestrator wraz ze zgłoszeniem podejrzenia popełnienia przestępstwa zostały przekazane do bełchatowskiej prokuratury. My jako urząd dowiedzieliśmy się o całym procederze w piątek dwudziestego trzeciego lutego. Wtedy to urządzenie nagrywające zostało odnalezione w miejscu zwyczajowo wykorzystywanym podczas przerw na palarnię papierosów. Tego dnia odbywała się właśnie sesja Rady Gminy. Wiele osób miało okazję być w tym miejscu. No, my nie mamy jednak ani wiedzy, ani gwarancji, że tej szpiegowskiej pluskwy nie było tam wcześniej. Z pewnością więcej na ten temat będzie miała do powiedzenia policja po przeanalizowaniu zawartości nośnika. Podsłuch znalazła jedna z pań sprzątających w urzędzie. Są od rana do, do popołudnia, mają takie dyżury. Są dwie osoby, sprzątają na zmianę. Nie przeszukaliśmy jeszcze, ale będzie to zrobione przy pomocy, przy wykorzystaniu specjalistycznego sprzętu w najbliższych dniach.